Widzów na wyjazd ze mną za granicę, a teraz zgaduj, gdzie lecimy.
Bałkany? Coś? Może?
Ja bym strzelał coś ciepłego.
Nie mam pojęcia.
Grecja, ja Grecja strzelam.
Grecja, okej, myślę, że dowiecie się na miejscu.
<laughs> Nadal nie!
Ja wam tylko powiem, że decydował o tym chat GPT.
Serio?
Serio?
Tak, ale ogólnie wybrał zarąbiście, bo jest mnóstwo fajnych atrakcji, a ja mam dla was prezenty.
O!
Przyda wam się torba, tam macie też, proszę bardzo, koszulkę.
Jak to się odpina? Jest kubek kambuka, nawet nie wiecie, jak długo czekaliśmy na to.
Tak, liczyliśmy, no.
Liczyliśmy na to, że dostaniemy.
Tak, i koszulki, i wszystko.
I moja dziewczyna bardziej liczyła na to, <laughs> że dostanie.
Jest jeszcze koszuleczka?
A teraz już idziemy na odprawę. No i chłopaki, jednak teraz jest ten czas, kiedy dowiecie się, gdzie lecimy za granicę. Jest to, uwaga, Amsterdam.
Co?
Jest tam mega dużo fajnych atrakcji, o których dowiecie się później w dalszej części tego odcinka, a my już wsiadamy do samolotu. Idziemy ogólnie na pierwszą aktywność. Pierwsza nam wypadła, co prawda, więc jest to w sumie druga, ale to nic. Nie przejmujemy się niczym, jesteśmy w Amsterdamie i tu jest pełen luz. Okej, kochani, pierwszą naszą aktywnością dzisiejszego dnia to jest to autko.
Co?
Nie, żartuję. Ej, żartuję, ale jest szczerze, jest mega.
Ej, O!
Idziemy coś zjeść, ale na pewno nie będzie to miejsce, nie będzie tak normalne. Będzie to coś niespotykanego i ja sama trochę się boję ogólnie. Dobra, ja się boję, ja się boję, ja się boję. Nie, ej, dobra, dlaczego ta wina jest taka ciemna? Ja się boję strasznie. Oficjalnie boję się w tym momencie.
Co to jest?
Jest!
Co się...
Ej, sztos!
Co jest?
Boże!
Ciasteczko.
Zróbmy te ciasteczka. No dobra.
Niedobre?
Nie.
Nie.
Ale właśnie opowiadałam chłopakom, że tutaj kultowym przysmakiem z Holandii są właśnie te wafelki takie gofrowe. Ja to osobiście mega lubię.
A je się moczy?
Tak, bo ogólnie to jest,
To czemu ty go nie zamoczyłeś?
A skąd miałem wiedzieć? Nikt mi nie powiedział.
bo wiecie, ja myślę, że teraz jest ogólnie czas najwyższy, żebyś pokazał sztuczkę z swoim palcem.
O!
Kacper musi popchnąć ten palec. Dawaj. I tak mi przeskakuje. Jest to genetycznie. Możecie dawać znać, czy też ktoś z was tak ma, bo jeszcze nikogo nie... Nie, z palcem spotkałem, ale z drugą rzeczą nikogo. Ale to później, to później.
Przyszło jedzenie. Smacznego wam życzę.
Również i wam.
Również i wam widzowie, którzy na pewno jedzą teraz.
Kochani, właśnie dzięki mBankowi mogę zabierać i widzów, i przyjaciół na takie super wyjazdy. I bardzo się cieszę właśnie, że mogłam zabrać wygranych konkursu na wyjazd do Amsterdamu, a to dopiero początek. A oczywiście za nasze jedzonko z pięknym widokiem płacę kartą mBank. Kochani, jak widzicie, jesteśmy teraz przed taką atrakcją VR. Kacper nigdy nie był na VR.
Nigdy nie byłem na VR-ze, to będzie pierwszy mój raz i jestem lekko przestraszony.
No, ale nie masz co się przejmować, to będzie fajne, pozytywne, miłe. Jako że jest to wyjazd chłopaków, to chciałam właśnie zrobić też niektóre atrakcje, gdzie oni pójdą we dwójkę i jako besties sobie spędzą wspólnie czas. Oczywiście będzie też dużo atrakcji, gdzie razem będziemy wszędzie chodzić, ale mam takie dwie w zanadrzu, gdzie chciałabym, żeby oni się tak zintegrowali ze sobą. Oczywiście za tą atrakcję również zapłaciłam kartą mBank, moją wisienkową, którą nadal możecie zamówić na stronie, a teraz patrzcie na reakcję chłopaków na pierwszy raz na VR.
Co tu się dzieje? Co to jest? <laughs> Ej, to serio czuć jak na rollercoasterze, co jest?
Ej, pierwszy raz widzę, żeby kogoś tak emocjonował VR. Ale to dobrze, fajnie.
<laughs> O, to się tu dzieje? To chyba jeden z lepszych VR-y, tak szczerze. Fajne, fajne było, no.
Tak?
Ale tu VR nie jest dla mnie. Mój błędnik to jest koniec, serio.
Tak. A u ciebie jak?
Pierwszy raz VR i na długi moment ostatni raz.
No to teraz sobie pójdziemy jeszcze tutaj na fotki, żeby mieć wspólną fotkę z tego wyjazdu. To ja, chłopaki, idę po środku. Zarąbiste jest to, że w fotobudkach możecie płacić również kartą, więc tego tutaj proszę bardzo. Wcześniej była atrakcja dla waszej dwójki i była to VR. Stwierdziliście, że ogólnie spoko, ale mega wam się zrobiło po tym niedobrze.
No.
Nie wiem, jak będzie teraz.
Już się boję.
Co ty znowu wymyśliła?
Ogólnie to tak. Czy wy się w ogóle boicie wysokości?
Tak, bardzo.
Ja bardzo się boję.
Ja szczerze tak 50-50. Ci powiem, czy się boję.
Dobra, to może wam na razie nie będę zdradzać, ale powiem wam jedno.
Nie, no tak.
Idziemy z powrotem do tego budynku, w którym byliśmy przed chwilą.
O nie. Dobra, Wika, oficjalne pytanie. Chcesz zarobić 5 dyszek?
Na swoim filmie mam jeszcze zarabiać?
Tak, tak, ale za wykonanie czegoś. Będziesz musiała po mnie powtarzać.
Dobra.
I wy, widzowie, też możecie spróbować.
To muszę być bez plecaka chyba.
Bez plecaka, no, no, no. Pierwsza zasada, nie możemy rozłączyć rąk. Trzymamy tak.
No.
Zrobisz to w ogóle?
Okej.
Teraz drugą.
Oj, to już nie zrobię. Ogólnie to już odpadam.
No jak już?
Nie dam rady. <laughs>
Dobra, to może widzowie dadzą radę. Teraz robimy tak. Macie to? I teraz tak. Ej, szczerze, serce mi zaczęło szybciej bić.
Nienawidzę wysokości.
Ej, ale macie przynajmniej tutaj siebie nawzajem.
Widzisz tam, widzisz tam?
Jest to wasze wspólne besties. Po prostu...
Trip Energy! Pomogę!
Bo możesz, dokładnie. Oj, wszyscy popatrzyli.
Chłopaki już są na huśtawkach, wjeżdżają do góry, ja pierniczę. Ej, dobra, najlepsze jest to, że Konrad to ogólnie jara się, jest zarobiście, a Kacper widać, że jest cały taki spięty. Oni są kilkadziesiąt metrów nad ziemią i są pod przepaścią.
Ej, dobra, nie, nie, zaraz to trochę się boję.
Oj.
Jednak trochę się boję.
Ja się jednak trochę bardzo boję. A spójrz w dół. Patrzyłem już.
<laughs> Było palone.
Mega wysoko jest. Dobra, dobra, starczy mi.
O, już skończyli. Zapytajmy się ich, jak się im podobało.
Fajne było, fajne było. Powiem wam, że nawet się przestraszyłem, a myślałem, że się nie będę bał, ale faktycznie jak się już rozpędziło, trochę...
Ej, jak się rozpędziło, myślałem, że spadnę. Nie, ja już leciałem w dół. Mam nogi jak z waty, nie wiem, co, tak strasznie, strasznie, strasznie mnie zamurowało.
Serio? To jest... Zamurowało cię, co? Ale fajne, szczerze, polecam wam mega, bo widoki stamtąd.
Nie, widoki były piękne, no na pewno będę dobrze wspominał, ale jutro.
No.
Jesteście najedzeni?
Jesteśmy.
Jesteśmy.
Byliście na VR-ze, gdzie zrobiło wam się trochę niedobrze.
Niedobrze.
A oprócz tego byliście przerażeni.
Było.
Nogi jak z waty.
No to jeszcze mam pytanie.
Coś miłego?
Jeszcze nie?
O.
<laughs> Ja mam do was pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest żyć do góry nogami?
No.
Domek do góry nogami?
Idziemy do domku?
Jest takie w ogóle muzeum, gdzie wszystko jest do góry nogami i tam
Wszystko?
Tak?
właśnie idziemy teraz, no.
Ej, to fajne.
Ale minus aura, jeszcze raz, jeszcze raz, bo źle pociągnąłem drzwi.
Wiem, widziałem, tam push jest.
Cześć, witaj w Upside Down Amsterdam, największe na świecie doświadczenie związanym z social media. Coś dla was!
Zobaczymy.
Yeah!
Jej!
<laughs> Mamy basen z piłeczkami i tramp.
Basen z kulkami jest!
Dobrze, no to lecimy. Nie, no nienawidzę tego. Nie, ja tego nienawidzę, ja tego nienawidzę, ja nie... Nie, nie, nie. Nie chcę to być!
Ej, ja już
Ja
Dobra, zwijam stąd. Koniec tego na dzisiaj.
Nienawidzę tego, nienawidzę tego.
A ja widzę nagle Pawła takiego!
Tak, tak, tak.
Mówię, nie, coś...
Nienawidzę takich rzeczy. Okej, i teraz będzie moja i twoja twarz.
No.
O Jezus!
O, teraz dobrze wygląda.
O Jezus! Ej, a ty mnie widzisz?
<laughs>
Widzowie, zostawcie suba na kanale Kartonii. Teraz zostawiacie suba i teraz właśnie wbiłam milion.
Kolejna moja super umiejętność. Mam mega gibkie kostki. Patrzcie to. Widzicie?
Wiesz co? Jesteś człowiek guma. Jakbyś jeszcze założył nogę na szyję, to...
Ale blisko jestem, centymetrów mi brakuje.
Tak?
Jest?
Jezus!
A nie, dobra, dobrze skoczył.
Boże, ja się strasznie wystraszyłam, że sobie krzywdę zrobię.
Ale dobrze.
O, jak miło. Te kulki śmierdzą śliną dzieci.
Tak!
Nie?
Już trochę moczu i dzięki tu.
Ej, dobra, brzydzi mnie to.
Tak, wychodziliśmy.
Brzydzi mnie to.
Jak u każdego youtubera przystało, czas na tabliczki. To najbardziej śmierdzi.
Kasper!
Ja.
Co Wika wymyśliłaś?
Robimy metamorfozę chłopaków. Jesteśmy w mojej garderobie do góry nogami.
Nie jest normalna.
Normalna jest? Nie jest do góry nogami? Szykujemy stylóweczki dla chłopaków. Myślę, że przede wszystkim to idzie do jednego z chłopaków. Zdecydowanie również idzie to. To jest zestaw. Dodatkowo do tego nie może, kochani, zabraknąć szpileczek, bo jak żeby inaczej. Ale nie chciałabym, żeby te stylówki odbiegały od siebie, więc znajdziemy coś w podobnym vibe'ie, żeby chłopaki maczowali ze sobą. Ale przepraszam, gdzie masz spódnicę?
Szczerze, wyglądam jak na jakiś festiwal bym szedł, nie?
Ogólnie szpileczki siedzą.
Dobra, czekaj.
Kochani,
Nie, w tym się biegać nie da.
znaczy ogólnie powiem wam tak, teraz jest konkurencja, którą będą oceniać widzowie, czyli kto z was lepiej pójdzie na wybiegu.
No.
I zawracasz. Jak się czujecie z tym, chłopaki, że wynajęłam specjalnie na ten odcinek dla was private jeta?
No jakby to jest dla mnie dzień jak co dzień, wiesz, nie robi to na mnie żadnego wrażenia, ale ten ci powiem jest ciutkę gorszy niż zazwyczaj, jaki urzęduję.
Pilot tego samolotu usłyszał to, co mówisz i mówi, że w tym momencie musisz wyskoczyć.
Do widzenia.
Przyjemna. Dla rodziny i przyjaciół.
Niektóre ciekawe, a co wam się najbardziej podobało?
Mi, mimo że było najbardziej zaryzykowne, to jednak tunel, no.
Most, nie? Ja też bym powiedział, że tunel.
A dawaj jeszcze raz.
Nie, ja nie idę już.
Jeszcze raz?
No
Dawaj.
No ostatni raz.
dawaj.
No ale ty z nami.
Nie, nie, ja się pożygam.
O Boże!
Ale to ryje psychę.
Teraz w ogóle chciałabym was, chłopaki, zabrać właśnie na to, co gadaliśmy wcześniej, czyli na te wafle.
O.
I przetestować takie kultowym tutaj miejscu wafle, także je przetestować najlepsze, jakie mogą być.
OG.
Ja tutaj jak zwykle kupuję prezent dla Przemka, a oprócz tego sobie wybierzemy za chwilę wafelki sobie je zjemy.
I zarąbiste jest to, że po pierwsze one są ciepłe, po drugie ja mega lubię w podróżach to, że jakby podróżujesz i możesz testować różne lokalne rzeczy.
No.
No jedz już sobie zjedz!
<laughs>
Więc przetestujemy, czy to ci akurat będzie smakować, bo tamten ci nie smakował, a czy ten ci smakuje?
Mhm. Jest za słodki. Przykro mi. Przykro mi.
Jest za słodkie.
O!
No, ale ja mam gorzką czekoladę, więc u mnie trochę się wyrównuje.
Ale jest pyszny moim zdaniem, tak czy siak. To co, jemy sobie to, bo co? Bo możemy.
Bo możemy.
<laughs> Kochani, jak wiecie, z podróży ja zawsze zbieram ze sobą kubki, no i tym razem nie może być inaczej. Z Amsterdamu musi wlecieć taka pamiątka, więc Amsterdam jest, proszę bardzo. Ogólnie nasze odczucia w centrum Amsterdamu to jest takie, nie wiemy, co tutaj się dzieje.
No.
Ludzie przychodzą, szczekają, płaczą.
Generalnie, no dobrze jest sobie odhaczyć centrum Amsterdamu i tutaj też znajduje się miejsce, w którym możecie zamawiać wszelkie po prostu przekąski w automacie, więc teraz jako, że udajemy się już do hotelu, no to sobie kilka przekąsek weźmiemy i takich typowo właśnie... Mam laga. O, nie, właśnie
Amsterdamski.
Holenderskich?
holenderski.
Holenderski.
Weźmiemy sobie na wynos i je przetestujemy. No musimy. Skoro
Musimy.
Trzeba.
jesteśmy tutaj w Amsterdamie, to trzeba też takie przekąski przetestować. No to kochani, tutaj są, jak widzicie, różne specjały, więc myślę, że weźmiemy takie.
To wiesz.
Różne weźmiemy. Oczywiście płacimy sobie tutaj kartą mBank. Mamy to, czyli ciepłe jedzenie z automatu. Dosłownie wyciągnęliśmy to i to jest gorące.
No.
Nie wiemy, co jemy.
<laughs> Losowo kupiliśmy.
Może się tutaj wam wyświetlać, co to jest.
Nie wiem, co ja mam.
Smacznego.
Smacznego wszystkim.
O Jezus, ja mam kiełbasę.
Ja mam z serem, dobrze mówiłem, to jest z serem.
<laughs>
Ja mam pasztecik z jakąś kapustą.
Ale generalnie kiełbasa jak w Anglii. To jest po prostu angielski sausage.
To mogę wam polecić, nie wiem jak się nazywa, ale fajny serek roztopiony jest w środku. Jest spoko, jako taka przekąska na szybko.
A teraz już udajemy się do hotelu, także pokażemy wam pokój chłopaków w hotelu. Witamy w waszym pokoju.
Reakcja na pokój.
Reakcja na pokój. Jest toaster.
Jest toster. Woda.
Jest to Konrad.
Łóżko.
Nie, no oddzielne.
Nie, no kto...
<laughs> O.
A!
Szybki test materaca. Szybki robię, ale no tak się nie testuje materaca, kolego. Test poduszki. Nie pachnie niczym, więc jest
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 dobrze.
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 Jest dobrze, jak nie pachnie.
Wąchasz tam, gdzie jest, wiesz, dupka.
Wiem. Dobra, niczym nie pachnie, więc jest git.
Niczym nie pachnie. Niczym.
Popatrzcie sobie, jak wygląda wasz pokój, odpoczywajcie i widzimy się jutro. Pa! Bye bye! See you at breakfast!
Będziemy tutaj się relaksować i będziemy robić medytację.
Okej.
Nie wiem, kiedykolwiek robiliście medytację?
Tak, raz usnąłem.
Też raz robiłem i lubię, ja lubię takie wyciszenie.
So maybe it's nice for you to have a look a little bit outside, so you see the river and you can calm down a little bit. So just breathe in and out.
Teraz pora na masaż i pani mnie będzie masować, a wy siebie będziecie sami masować.
Tak.
Kto masuje kogo?
Ty nie.
I think it's good for you to change now.
Nie. Muszę troszeczkę delikatnie.
Yes.
Pani ma ze mnie bekę, jak to robię. Ja się poczułem w ogóle pierwszy raz, tak byłem jak jakaś hipnoza to była. W ogóle oczu nie chciałem otwierać.
Robiliśmy medytację z wizualizacją, czyli sobie każdy z nas wyobrażał miejsce, no przenosiliśmy się jakby tam i chłopaki też się dali temu ponieść, więc też mieli wizualizację. Ja już nieraz robiłam sobie taką wizualizację i to jest bardzo fajne, miłe. Jak wam się podobało?
Serio było fajne.
No, podobało mi się to takie wyciszenie. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłem tak wyciszony jak wtedy.
O!
Taka hipnoza to była, serio, jak w hipnozie.
Ogólnie hipnoza bardzo podobnie działa.
Tak? No właśnie ja się tak czułem, że lekko uchylałem oko i nie chciałem tego, nie
Mhm. No.
Takie ciężkie powieki były, co nie?
chciałem. No.
W hipnozie to działa tak, że na przykład pan was właśnie wprowadza w taki bardzo mocny stan medytacji i wtedy wam mówi, to proszę, żebyś teraz był psem.
No.
Także cieszę się, że wam się spodobało i teraz już udajemy się z powrotem do centrum Amsterdamu, <laughs> więc totalnie zmieniamy vibe. Kochani, jest to miejsce w Amsterdamie, mega ciekawe, które jest już zamknięte.
Zamknięte.
Nie, błagam. Idę się zapytać.
No to nie zobaczymy kotków.
O nie, spóźniliśmy się. Dobra, to wam tylko szybko opowiem.
To powie.
Chłopaki, zabieram was teraz do kultowego tutaj miejsca, bardzo popularnego, które ma bardzo dobre oceny. I jak wejdziecie sobie na TikToka i jak ktoś robi na przykład taki guide po Amsterdamie, to właśnie to polecają jako miejsce do jedzenia i nazywa się to Chun. Chun. I tam są takie brioszki, które mają różne dodatki i wiecie co, wy jesteście z Warszawy, matcha.
Nie jesteśmy z Warszawy, nie, nie,
Nie jestem, ej, nie, ej, ej, ej.
Mamy tutaj bananową matchę, wielki teścior. Zobaczmy, czy przekonam się do matchy. Czy to jest ten pamiętny moment, w którym zacznę pić matchę i będę estetyczną girl? Ona jest pyszna. Jest to najlepsza matcha, jaką kiedykolwiek piłam.
O.
Jeżeli taką matchę znajdę gdzieś w Krakowie, to bardzo chętnie będę ją piła na co dzień. Przepyszna jest.
Bo ja mam zwykłą, chciałem takiego klasyczka spróbować i... Serio, jest spoko, mógłbym to pić. Jak raz na jakiś czas, czaję to.
Oj. Truskawkowa macza. O, to jest smak dzieciństwa.
Ej, dobra, czy my właśnie... What the fuck?
Tak, ale bo słuchajcie, czy wy jedliście takie, jasne, takie truskawki zmiażdżone z cukrem?
<laughs> Mogę? Oh my god, it's so good.
Dobra. No.
Dobra, jest przepyszna.
No jest. Co jest z tą restauracją?
Pyszne?
Mhm.
O, to super.
Ej, mega dobry.
No, jestem cała brudna, ale jest przepyszna.
No.
Jak zauważyliście, jest to miejsce z czekoladą, ale to nie jest zwykłe miejsce, bo będziemy robić własną czekoladę.
Co?
O.
No, będziemy personalizować swoją czekoladę, będziecie mogli dać imię, dlatego powiedziałam, że można dziewczynie zrobić czekoladę.
O.
Dobra, dobra.
To jest fajna właśnie taka pamiątka, miła, słodka i pyszna.
Fajne.
Ciężary. I okazuje się, że żeby zrobić tą czekoladę, to zajmuje 2,5 godziny, a my za chwilę mamy lot, więc musimy to odpuścić, więc chłopaki po prostu wybierzcie sobie czekolady.
<laughs> Ważne, że będzie czekoladka, tak?
Tak, no przepraszam was, nie wiedziałam, że to tyle
Nie no.
Nie, nie, nie.
zajmie.
Dobra, wybaczamy ci.
Piąteczka.
Szkoda, ale to ogólnie przestroga dla was, że jak przyjedziecie tutaj, to żeby pamiętać o tym, że musicie czekać przynajmniej 3 godziny. Jest mi trochę smutno, nie ukrywam, że nie udało nam się zrobić tej spersonalizowanej czekolady, bo jednak chciałam, żeby chłopaki mieli pamiątkę, ale wzięliśmy dosyć sporo czekolad i właśnie sobie oni je zabiorą do Polski. Nie będzie spersonalizowana, ale przynajmniej jakaś będzie. Także co, płacimy. Mimo że na sam koniec były przeciwności losu, to mam nadzieję, że ta wycieczka wam się spodobała.
Nie, super było.
Super było z wami.
Super było.
Niesamowita była, naprawdę wycieczka życia.
Nie zapomnę jej na pewno, to coś nowego.
No, bez szans.
Cieszę się i mam nadzieję, że się wam podobało. <laughs>
Bardzo nam się podobało i jeszcze chcieliśmy ci bardzo podziękować za to wszystko mBankowi, że to się odbyło i nam się udało wygrać.
Bardzo.
I co, może wspólny przytulasek jeszcze?
Tak, to ja dziękuję wam za wzięcie udziału w konkursie i jak będę kiedyś robić jakieś, to bierzcie udział, bo właśnie możecie wygrać takie super nagrody.
Tak.
Polecamy.